Guten Tag, hallo. Witam wszystkich w serii odcinków Niemiecki w 10 minut. Ucz się mówić i rozumieć. Przypominam, że nasz kurs jest przeznaczony dla osób początkujących. Ponieważ jest to już 25 odcinek, to sporo słówek już znacie i z tych słówek można zbudować całkiem pokaźną liczbę zdań. Zachęcam do zaglądania od czasu do czasu do wykładów z serii angielski to mus, niemiecki Twój plus. To są wykłady dotyczące głównie zagadnień gramatycznych, bo przypominam, że w naszym kursie o gramatyce nie mówimy nic. Gotowi na 10 słówek? Zaczynamy. Brauchen – potrzebować.
Brauchen, potrzebować.
Das Ende, die Enden, das Wochenende. Koniec, weekend.
Das Ende, die Enden, das Wochenende. Koniec, weekend.
Etwas, coś, trochę.
Etwas, coś, trochę.
Kalt, kälter, am kältesten. Zimno, zimniej i najzimniej.
Kalt, kälter, am kältesten. Zimno, zimniej, najzimniej.
Man, man macht. Zaimek man tłumaczymy tylko w połączeniu z czasownikiem i tu połączyliśmy z czasownikiem machen, robić, w związku z tym man macht znaczy robi się. Na monitorze ukazuje Wam się w tej chwili link do wykładu na temat zaimka nieosobowego man. Zapraszam, obejrzyjcie, jeśli czujecie taką potrzebę, że nie bardzo rozumiecie, jak połączyć man z czasownikiem, to w krótkim wykładzie dowiecie się, o co chodzi.
Man macht, robi się.
Der Mittag, Mittage, mittags, zu Mittag essen. Der Mittag, południe, mittags, zawsze w południe, zu Mittag essen, jeść obiad.
Der Mittag, Mittage, południe, mittags, zawsze w południe, zu Mittagessen, jeść obiad.
Sehr, bardzo.
Sehr, bardzo.
Trinken, pić.
Trinken, pić.
Warm, wärmer, am wärmsten. Ciepło, cieplej, najcieplej.
Warm, wärmer, am wärmsten. Ciepło, cieplej, najcieplej.
Das Wasser, die Wässer, woda.
Das Wasser, die Wässer, woda.
A teraz ćwiczenie, którego formuła jest Wam dobrze znana. Powtarzacie i ukazują nam się tłumaczenia. Etwas Gutes brauchen.
Etwas Gutes brauchen.
Heute ist kälter als am Montag.
Heute ist kälter als am Montag.
Brauchen.
Brauchen.
Was macht man am Wochenende?
Was macht man am Wochenende?
Etwas.
Etwas.
Man macht.
Man macht.
Kälter.
Kälter.
Am wärmsten.
Am wärmsten.
Etwas Kaltes zum Mittagessen.
Etwas Kaltes zum Mittagessen.
Das Wasser ist schon wärmer.
Das Wasser ist schon wärmer.
Zum Mittagessen.
Zum Mittagessen.
Sehr stark.
Sehr stark.
Der Nachmittag ist frei.
Der Nachmittag ist frei.
Wer hat Lust auf etwas Warmes? A teraz ćwiczenie, które nie powinno sprawiać Wam większych trudności. Trzeba dokończyć zdania. Po południu nie chcę już wychodzić. To am Nachmittag will ich.
Nicht mehr ausgehen.
Jak to się mówi po niemiecku? Wie sagt man das?
Auf Deutsch.
Co jest dzisiaj na kolację? Was gibt es heute?
Zu Abend.
Zróbmy coś ciekawego. Machen wir.
Etwas Interessantes.
To się nie skończy. Das nimmt.
Kein Ende.
Ta woda jest zimna i bardzo dobra. Das Wasser ist kalt.
Und sehr gut.
Popołudnie jest dzisiaj cieplejsze niż poranek. Der Tag ist heute wärmer.
Als der Morgen.
Zawsze trzeba na coś czekać. Man muss immer.
Auf etwas warten.
Co znaczą te słowa? Czy przetłumaczysz razem z pomocą, z podpowiedziami? Brauchen,
Brauchen, potrzebować.
das Ende, das Wochenende,
Das Ende, die Enden, koniec, das Wochenende, Weekend.
etwas,
Etwas, coś, trochę.
kalt, kälter, am kältesten,
Kalt, kälter, am kältesten, zimno, zimniej, najzimniej.
man macht,
Man macht, robi się.
der Mittag, mittags, zum Mittagessen,
Der Mittag, Mittage, południe, mittags, zawsze w południe, zum Mittagessen, jeść obiad.
sehr,
Sehr, bardzo.
trinken,
Trinken, pić.
warm, wärmer, am wärmsten,
Warm, wärmer, am wärmsten. Ciepło, cieplej, najcieplej.
das Wasser.
Das Wasser, woda.
A teraz proszę ustal prawidłową kolejność, zanim zrobimy to za Ciebie. Pierwsze słowo jest zawsze w dobrej kolejności. Mam ochotę na zimną wodę, to ich.
Habe Lust auf kaltes Wasser.
Muszę sobie coś kupić do jedzenia, to ich.
Muss mir etwas zum Essen kaufen.
Dzisiaj jest u nas bardzo ciepło. Heute
Ist es bei uns sehr warm.
wyjeżdżamy do Niemiec. Wir.
Verreisen nach Deutschland.
W słoneczne dni trzeba pić dużo wody. An sonnigen Tagen.
Muss man viel Wasser trinken.
Potrzebujemy przede wszystkim chleb. Wir.
Brauchen vor allem Brot.
To teraz dopasuj do pytań odpowiedzi. Was wollt ihr Ende des Jahres machen?
Oznacza, co chcecie robić na koniec roku? Chcemy wyjechać do Niemiec.
Was braucht man zum Essen?
Co potrzeba do jedzenia? Potrzebujemy przede wszystkim chleba.
Was nimmst du zum Trinken?
Co weźmiesz do picia? Mam ochotę na zimną wodę.
Ist es heute bei euch kalt?
Czy dzisiaj u was jest zimno? Nie, dzisiaj jest u nas bardzo ciepło.
Hast du nichts zum Essen?
Nie masz nic do jedzenia? Tak, nic, muszę sobie coś kupić do jedzenia.
Trinkst du viel Wasser?
Pijesz dużo wody? Tak, w słoneczne dni trzeba pić dużo wody.
A teraz czy pamiętasz, jak przetłumaczyć te zdania? Was wollt ihr Ende des Jahres machen? Przyporządkowałaś, że chcemy jechać do Niemiec. Jak to będzie, chcemy jechać do Niemiec?
Wir wollen nach Deutschland verreisen.
Was braucht man zum Essen? Powiedziałaś, że potrzebujemy przede wszystkim chleb. A po niemiecku?
Wir brauchen vor allem Brot.
Was nimmst du zum Trinken? Co weźmiesz do picia? Mam ochotę na zimną wodę, powiedziałaś. A jak to będzie po niemiecku?
Ich habe Lust auf kaltes Wasser.
Ist es heute bei euch kalt? Czy dzisiaj u Was jest zimno? Nie, dzisiaj jest u nas bardzo ciepło. To?
Nein, heute ist es bei uns sehr warm.
Hast du nichts zum Essen? Nie masz nic do jedzenia? Tak, nic, muszę sobie coś kupić do jedzenia. To?
Ja, nichts. Ich muss mir etwas zum Essen kaufen.
Trinkst du viel Wasser? To znaczyło, czy pijesz dużo wody? Tak, w słoneczne dni trzeba pić dużo wody, czyli...
Ja, an sonnigen Tagen muss man viel Wasser trinken.
Czy z podpowiedzią uda Ci się przetłumaczyć słowa? Potrzebować to?
Brauchen.
Koniec to?
Das Ende, die Enden.
A weekend?
Das Wochenende.
A coś trochę?
Etwas.
Zimno, zimniej, najzimniej.
Kalt, kälter, am kältesten.
Robi się.
Man macht.
Południe.
Der Mittag.
Zawsze w południe.
Mittags.
A jeść obiad?
Zum Mittagessen.
Bardzo.
Sehr.
Pić.
Trinken.
Ciepło, cieplej i najcieplej.
Warm, wärmer, am wärmsten.
Woda.
Das Wasser, die Wässer.
I jeszcze jedno ćwiczenie, bardzo trudne dla ambitnych. Brakuje słów i nie ma żadnych podpowiedzi. Chcę już coś zjeść, to...
Ich will schon etwas essen.
Jak to się robi?
Wie macht man das?
Zawsze w południe to małe dziecko śpi.
Mittags schläft das kleine Kind.
Ta wizyta się nie skończy.
Der Besuch nimmt kein Ende.
Ten zimny wiatr bardzo mocno wieje.
Der kalte Wind weht sehr stark.
Podróż kończy się o 20.
Die Fahrt endet um 20 Uhr.
Trzeba jeść, żeby żyć.
Man muss essen, um zu leben.
Dzisiaj moja uczennica jest bardzo skupiona na wszystkich ćwiczeniach. Sami widzicie, to przynosi efekty, bo nigdzie się jeszcze nie pomyliła. Ale zobaczymy, może teraz w tych 10 słówkach, może o czymś zapomniała. Potrzebować to.
Brauchen.
Koniec.
Das Ende, die Enden.
Weekend.
Das Wochenende.
Coś, trochę.
Etwas.
Zimno, zimniej i najzimniej.
Kalt, kälter, am kältesten.
Robi się.
Man macht.
Południe, zawsze w południe.
Der Mittag, Mittage, mittags.
A jeść obiad?
Zum Mittagessen.
Bardzo?
Sehr.
Pić.
Trinken.
Ciepło, cieplej i najcieplej.
Warm, wärmer, am wärmsten.
Woda.
Das Wasser, die Wässer.
Świetnie. Nie dość, że znasz rzeczowniki, to jeszcze ich liczbę mnogą. Mam nadzieję, że Wam też udało się zapamiętać 10 następnych słówek. Auf Wiederhören. Tschüss.
Tschüss.